Jeśli tu w miejscu waszego koła zapasowego pojawia się jakakolwiek woda, jest to powód przecieku i właśnie dosyć trudnego przecieku do zlokalizowania, ponieważ ta woda dostaje się tutaj kanalikami, które są odpływowe. Niekoniecznie są one z przeznaczeniem właśnie na wodę, ale w razie właśnie takiej sytuacji są one właśnie takim zabezpieczeniem. Oczywiście tutaj musimy zadbać, aby ta powierzchnia była zawsze sucha, ponieważ może powodować to dodatkową korozję w naszym samochodzie. I skąd ta woda się tutaj bierze? Okazuje się, że ona może dostawać się tutaj układem naszego samochodu za tymi obudowami plastikowymi po słupku i najczęściej to bywa, że zacieka tutaj przy naszej rynience. Warto tutaj sobie ten układ zabezpieczyć, na razie w formie jakiegoś profilaktycznego, prowizorycznego zabezpieczenia, sprawdzenia układu i oczekiwania na większą ulewę, większy deszcz lub też najzwyczajniej lania wody, testowania tej sytuacji, czy ten zabieg pomoże. Wtedy zabezpieczycie to odpowiednim środkiem bitumicznym. W linku w opisie podaję Wam aukcję, do której możecie zajrzeć i sprawdzić sobie właśnie taki środek, którym możecie zabezpieczyć ten cały układ. U mnie to na razie nie jest zabezpieczone, ale będę to weryfikował, sprawdzał. Widziałem, że pomagało. Deal ten jest od właśnie użytkowników C-Maxa, którzy właśnie mieli z tym problem. Oczywiście sytuacja może wystąpić po jednej lub też po drugiej stronie. Wygląda to tak samo i tymi rynienkami bywa, że właśnie ta woda może się dostawać do waszego układu, najzwyczajniej ściekając tutaj bokiem wzdłuż lampy i dostając się tędy poprzez układ tych blach właśnie do naszego koła zapasowego. Stąd też ten efekt taki zbierania się właśnie wody tutaj w kole zapasowym.